Gotowi?
You ever felt so lonely? You're the one and only. Did you ever cry? Why did you say goodbye? Have you ever felt so
Jadą, jadą, jadą!
Cześć, z tej strony Dominik Patryk, u mnie Dominik.
Witam.
Dzisiaj jest to unboxing paczki świątecznej, znaczy mikołajkowej, którą dostałem na Mikołajki. W środku M&M'sy, czekolada mleczna, takie Karmelio, tak, takie po prostu Twixy jakby, takie małe. Dalej to jest jakiś Grzesiek malinowy. Głównie to chodzi o Sacred 2. Oczywiście już folię odpakowałem, po prostu nawet pokażę tej folii, po prostu było za cicho przed chwilą. To jest złota edycja. W środku jest tak. Jedna płytka, dysk pierwszy i druga płytka, dysk drugi. Idąc dalej jest instrukcja. Instrukcja taka króciutka obsługi, po kolei sterowanie, o co chodzi w tej grze i tak dalej. To jest dosłownie na 4 kartki, takie maluśkie. Z tyłu kody. No to co do tej zawartości Sacred 2 to chyba w zasadzie tyle. Dwa dyski, instrukcja i ta skiny. Czyli to byłby mój prezent, który dzisiaj właśnie na Mikołajki dostałem, bo u nas w szkole dzisiaj były. Więc żegnamy się z wami. Serwus, ale w zasadzie to jeszcze chciałem też dopowiedzieć, że nie będzie drugiej paczki, ponieważ Dominik po prostu nie dostał, bo po prostu u nich nie ma. Nie było Mikołajek, tylko będą do kręgielni czy coś takiego.
Chciałem jakimiś kulkami bić.
No to po raz kolejny serwus.